Że w kontakcie. Słuchajcie, mordeczki. Robić dymy na konferencji, a przy tym nie robić nikomu krzywdy, a to jest troszkę coś innego niż to, co się działo wczoraj. Bo wczoraj to była zwykła patologia. Eee, no ja jeszcze nigdy nikogo nie uderzyłem. Ogólnie mam coś takiego w głowie, że u mnie uderzyć kogoś to już jest taka naprawdę mm, ostateczność, którą kurwa unikam jak ognia, bo wiem, e, z czym to się wiąże i jakie to ma konsekwencje. A wczoraj, e, wczoraj była taka sytuacja, że ja ogólnie myślałem, że z Denisem jestem e, kolegą. Pokażę wam później e, wiadomości, jakie wymienialiśmy ze sobą. E, I do wczoraj myślałem, że jesteśmy kolegami. No ale jak widać, się myliłem. I bardzo nad tym ubolewam, bo na pewno jakbym wiedział, że tak sytuacja wygląda, nie zaufałbym mu, nie poszedłbym za nim ee, i powiedziałbym mu, że jak chce gadać, to niech gada tutaj. Ale że miałem z nim fajne relacje, bo naprawdę wydawał się być kurwa mega w porządku gościem. A wręcz takim, z jakimi się wychowywałem e, u siebie na osiedlu. No bo tak, bo tak to wyglądało w moim życiu. E, też tam różne, różne rzeczy sobie e, mówiliśmy. E, no i wszystko wyglądało spoko. No ale kurwa wczoraj e, to ja zdębiałem. Ja po prostu zdębiałem. Zresztą widzieliście tą sytuację. Po prostu e, ja totalnie kurwa nie wiedziałem, co się dzieje. E, no i na pewno tego tak nie zostawię. Nie ma opcji, żebym to <laughs> zostawił. Następna sprawa e, co do mojego, jak to nazywacie, prawilniactwa. Słuchajcie, ja żadnym prawilniakiem nie jestem, ale wychowałem się na osiedlu i różne e, rzeczy, zachowania e, z niego wyciągnąłem. Z jednych jestem dumny i się ich trzymam, a innych żałuję i staram się ich wyzbyć, choć jest to naprawdę, kurwa, bardzo ciężkie. Eee, ja nie jestem żadnym kurwa gangsterem, kibicem czy kimkolwiek innym. A jestem normalnym gościem, który no kurwa nie miał łatwo w życiu. E, od małego można powiedzieć był sam sobie. No i gdzieś tam kurwa to podwórko pokierowało moją przyszłością.
Można powiedzieć, że mnie ukształtowało w jakiś sposób, po czym ja z tego podwórka wyszedłem i żyję dalej, tak? Czyli w życiu codziennym to już nie jest podwórko, to jest życie codzienne, w którym e, trzeba się w jakiś tam sposób zachowywać. No i wiadomo, w którym obowiązują inne zasady, inne morale, różne inne rzeczy, które też czasem nie są zgodne e, z tym, co tutaj gdzieś siedzi mi w środku. No ale tak to jest. I do czego zmierzam? Eee, słuchajcie, nie musicie, kurwa, być nie wiadomo kim, żeby mieć własne zdanie, własny rozum, własne zasady ee, i się tego po prostu trzymać. Możecie być normalnymi ludźmi z przeszłością, którzy e, znają życie, wiedzą, kurwa, jak ono wygląda, znają kuluary gdzieś tam środowisk, które nas otaczają i możecie wszystkie dobre rzeczy, bo jest naprawdę mnóstwo dobrych rzeczy, a z nich brać i po prostu się ich trzymać. A przy tym możecie być, kurwa, normalnymi ludźmi. A jest też masa złych rzeczy, których nie warto się trzymać, bo prowadzą one tylko do krawędzi. No. Sam się nieraz przekonałem, więc e, no uwierzcie mi, kurwa, wiem, co mówię. <laughs> No. I pamiętajmy, że konferencje freakfightowe to są konferencje freakfightowe, a gale freakfightowe to są gale freakfightowe. To jest, można powiedzieć, takie trochę urozmaicenie ogólnie sportu walki. Wiadomo, że jeżeli chodzi o poziom sportowy, jest niższy, ale ludzie dostają to, czego chcą, a ludzie chcą emocji. Dlatego trzeba robić tak, żeby zarówno na konferencjach, jak i na walce były emocje. Żeby były dobre konferencje i dobre walki. To jest też pewnego rodzaju performance i o tym trzeba też pamiętać. Eee, bo ludzie czasami naprawdę <laughs> eee, jakby traktują to bardzo osobiście eee, wszystko i, i no dzieją się, kurwa, różne niepotrzebne rzeczy. Eee, no ale do których my, jako ludzie, którzy uczestniczą w tym wszystkim, są przyzwyczajeni, czyli hejt i różne i różne tam inne e, udziwnienia. E, ja tu nie mówię totalnie o tym, że tutaj ktoś udaje coś. Nie, no kurwa. Po prostu e, są sytuacje, w których są emocje i dajemy się im ponieść, tak? E, wiadomo, jedni bardziej, inni mniej. A inni są bardziej wybuchowi i podatni na takie rzeczy, inni mniej. Ale w tym wszystkim trzeba jeszcze używać głowy.
Żeby przypadkiem, kurwa, czegoś niepotrzebnego po prostu e, no nie odpierdolić, nie? Musi być jakaś granica smaku w tym wszystkim. E, no, dlatego mówię, nie łączy się tego z życiem prywatnym. Bo to jest, kurwa, niepotrzebne, to nie są wojny gangów, kurwa. My tu nie walczymy, kurwa, o terytorium a, i o możliwość spokojnego życia. Tylko my tutaj, kurwa, e, walczymy dla własnych widzów. I o tym niektórzy zapominają. E, którzy na przykład gdzieś tam właśnie wyzywają nas do walk. No ale kurwa, ale nie mają swoich widzów. Rozumiecie, o co chodzi? No. Każdy tam za kimś jest po prostu, nie? Każdy kogoś bardziej lub mniej lubi. A tu się już zaczyna, kurwa, robić e, po prostu jak na podwórku. Coś ci się nie podoba, to dostajesz, kurwa, w łeb i chuj, nie? No nie, kurwa, no nie. No nie do końca tak jest.